Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Przemo FUT. W dzisiejszym materiale m.in. ukończymy sobie SBC o Johana Cruyffa, trafimy z niego wymienną ikonę, to już wam mogę powiedzieć. Zrobimy pika z Hero na bocznym koncie, otworzymy nagrody za Rivalsy, paczki 85+, oczywiście razy 5, kilka ich takich będzie, ogólnie naprawdę bardzo mocny pack opening, nie przedłużam, lecimy trafiać karty urodzinowe. Wczoraj Real gładko rozprawił się, nie ma co tutaj dyskusji żadnej, gładko rozprawił się z Barceloną 4-0. Dajcie znać, jeśli oglądaliście, to jak wam się mecz podobał. Ja osobiście nie oglądałem, no ale słyszałem, że to była jednak deklasacja królewskich. Dobra, weźmy sobie oczywiście klasycznie dwie paczki za 100 koła. Na razie jestem w pierwszej lidze, ale myślę, że w tygodniu wbiję już do elity i sobie będziemy nagrodę za elitę odbierać za najbliższe, no chyba 3 nagrody. No ale dobra, dwie paczki za 45 koła, dwie paczki za 100 koła. Zobaczymy, może jeszcze karta urodzinowa, ale przede wszystkim foderek jest tutaj przydatny, bo wszystko poszło na Cruyffa, co zresztą za chwilę zobaczycie. Na razie w pierwszej jest Savic, druga za 45, może będzie lepsza, mam przynajmniej taką nadzieję, że uda się coś lepszego. No ale nawet tu nie ma ekranów. No już przechodzimy do tych dwóch najlepszych za Rivalsy. Paczka za 100 koła, pierwsza. Może się uda. Dobra, jest informik. Ojej, nie wiem. McGinn. Ta drużyna tygodnia nawet jest dosyć spoko. Dobra, jest Casemiro, to on trochę uratował. Za chwilę wam pokażę ogólnie tą drużynę. I jeszcze Ruben Dias. Kurde, ja nie mam co z nim zrobić teraz. Przepaliłem tego Diaza na pika podsumowania do wyboru, którego za chwilę sobie otworzymy. No bo jednak szkoda tak, nie miałem już odzyskań na aplikacji, więc po prostu otworzymy sobie, nie chciałem tego robić, ale no otworzymy sobie, może jednak Ramos jakiś wpadnie, a tu mamy informa wymiennego za to. Francja, PS, 8-6 proszę, więc w sumie ten Diaz już w miarę się zwrócił, bo to jest chyba ta wymienna, tak, to jest ta wymienna, więc jakieś 15 koła na pewno wpadnie, a teraz ostatnia paczka za Rivalsy i za chwilę przejdziemy do pika podsumowania i potem do też innych paczek, zobaczmy. No nie ma chyba walkoutu nawet. No dobra, 8-3, no to już było no, fatalne. Z duplikatów zrobiłem jeszcze jedną rozbudowę 80+, potem może jeszcze takie porobimy, ale na razie właśnie chciałem się pozbyć tych duplikatów, bo jednak 5 kart to jest dosyć sporo. Otworzymy i przejdziemy do pika podsumowania. Zobaczmy, czy może urodzinowa? Nie, bez ekranów. Tego pika podsumowania można wykonać dokładnie 3 razy, ale ja zrobię myślę raz, bo moim zdaniem średnio jest to opłacalne, ale oczywiście zrobimy i zrobimy sobie, żeby jakieś emocje były, to sobie poodsłaniamy po prostu. Zasłonię oczywiście, czekajcie, tutaj poklikam. Dobra, już jest. Dajemy naszą zasłonę klasyczną, dobra. Ja wyłączę monitor, żeby też nie mieć spoileru. Dobra. Poszło, odkładam pada, żeby nic tutaj nie wybrać przypadkowo. I zobaczmy. Ja oczywiście liczymy tylko na Ramosa, w sumie to jest jedyna karta, którą bym chciał. Ale nie ma flashbacka.
Jest chyba Benek. Jeśli jest Benek, to naprawdę myślę, że win. Jest Benek moim zdaniem. To jest Benek. Tak, to jest Ben Yedder. Ten. I jest... Kurde. Pierwszy raz ten pik oddał. I pierwszy raz mam dużą zagwozdkę, kogo wybrać, bo Walcott jest, no, kozacki. Ben Yedder to chyba też nie muszę mówić. I no i kurde, ciężko powiedzieć, kogo wybrać. Walcott naprawdę, no by robiłby sporą robotę, jakby z ławki wchodził. Natomiast Benek to jest Benek. No, nie mam pojęcia. Kurde, kogo wy byście wybrali? Bo ja naprawdę nie mam pomysłu.
A few moments later.
Dobra, bierzemy Walcotta. Jak on, no zwinność ma dobrą. 99 pace'a, no to taki Alovarian. Dobra, Benek. Padł wybór na Benka, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale no dajcie koniecznie znać, jak wy byście wybrali, bo naprawdę miałem sporą zagwozdkę, długo się zastanawiałem. To zresztą sami widzieliście. A tu dla was kolejna zagadka z moim tłumaczem, bo widzę, że wam się nawet spodobało i mi w sumie też. Kilka osób zgadło, ostatnio była wiadomość po rumuńsku, było to trafiłem dobrego zawodnika, oczywiście była mowa o Guendouzim, a teraz zobaczymy, czy ktoś zgadnie. Nie powiem wam, jaki to jest język, ale słuchajcie. O, problemy. Dobra, już jest wszystko ok. Tamten język nie był obsługiwany, żeby puścić go po prostu, więc wybrałem inny.
من هو الأفضل للاختيار؟ من هو الأفضل للاختيار؟ من هو الأفضل للاختيار؟
No dobra, no to macie już kolejną zagadkę, zobaczymy, kto zgadnie pierwszy. Ulepszenie codziennego logowania. Ukończyłem je no już wczoraj, ale odcinka nie było, więc wrzucę dzisiaj, zobaczymy, co się uda trafić. 85 plus razy 2. Zobaczmy. No jest walkoucik, chociaż tyle. No ale to będzie Brozović 8-6, to raczej słabo, a w środku no dwie 86, no to w sumie mogło być gorzej oczywiście. Paczka 5 piłkarzy 85 plus za codzienne logowanie. Myślałem, że urodzinowa, ale to jest... Co to jest? Pedro Gonga... Nie będę wymawiał, bo nie wiem, jak się wymawia. No jest Pessina jeszcze w środku, ale co z tego jest, jak to jest tylko i wyłącznie foder. Paczka raczej taka sobie moim zdaniem. No więc ostatni skład o Cruyffa właśnie w tym momencie przepalony, przepalam Butragueño, no raczej mi się już nie przyda. Mam lepsze karty, zresztą widzieliście po mojej ławce, albo zobaczycie. No i mamy Johana Cruyffa, co mnie bardzo cieszy. Karta, myślę, że endgame mimo wszystko. Bardzo lubię nim grać, zawsze w każdej Fifie. Karta oczywiście mid. I jeszcze jedna paczka za niego będzie, to sobie otworzymy. Pięknie się prezentuje naprawdę. Johan Cruyff, klasa sama w sobie.
No to właśnie zobaczmy sobie tą paczkę za Cruyffa. Ostatnią. Może się zwróci jakiś, no nie wiem, jakiś inform. Ej, <laughs> ikonę mamy. Co jest? Okej, Gattuso Baby chyba. No ale <laughs> mamy ikonę, co jest grane? Wymienna ikona, zobaczymy ile, pewnie Quixel kosztujesz. No, ale i tak mamy ikonę, kurde. No 65 tysięcy, czyli ile Quixel kosztuje, <laughs> ale no myślę, że to zasługuje na łapkę w górę. Rozbudowa, 85 plus razy 5, przepalam tutaj Pessinę, w sumie większość kart, które trafiłem z codziennego logowania. Zobaczymy, może się uda jeszcze urodzinową trafić, mimo że na mój fart nie mogę narzekać. No to zobaczmy, co się uda tutaj trafić. Tu ma urodzinowe jest Inform. Belgia, napastnik Lukaku. Okej. Oprócz niego, no w sumie wiecie co, nawet dobra paka. Zobaczmy sobie kolejną rozbudowę 85 plus razy 5. Prawie nic nie musiałem kupować tutaj, prawie za free. Szkoda, że to SBC jest tak dosyć drogie, ale i tak będziemy sobie je robić codziennie, żeby no był oczywiście kontencik. Trochę długo ładuję. No dobra. Duplikat do klubu i otwieramy w tym momencie. Ok, mamy Informa, Argentyna, jest to Medina. Okej, fajne staty, ale raczej Quixel. A w środku Diaz, Fabinho, mogło być lepiej, ale też nie jest źle. No i po raz kolejny udało mi się wygrać draft, więc sobie otworzymy nagrody. Zobaczymy, jakie paczki w ogóle są tutaj dostępne za te nagrody, w sensie jakie dostanę. Okej, paczka za 25 tysięcy i paczka, mega paczka, czyli za 35. Może jeszcze uda się urodzinową trafić, bo event powoli dobiega końca. Mamy urodzinową, okej. No ale to jest Kier. Będziemy mieli nowy event Trophy Titans, chyba tak się będzie nazywał, czy jakieś karty hero i ikony. No ten Kier to 20 tysięcy, czyli Quixel chyba. Mega paczka, zobaczmy sobie jeszcze. No tutaj już ekrany. No ale to jest tylko 8-4. Myślę, że to jest jeszcze dobry moment, żeby uzupełnić content na koncie bocznym, czyli zaczniemy paczką 84 plus razy 5, skończymy paczką, w sumie pikiem z informem. Tutaj mamy Lukaku znowu, ale w środku okej, jest Marquinhos, nie najgorzej na pewno. Myślę, że to jest dobry moment, żeby przetestować w świętowaniu pierwszego właściciela właśnie naszego Cruyffa na żywo. Zobaczymy, wrzucimy sobie też tego Benka, co trafiliśmy na ławeczkę. No i lecimy. Chociaż jak teraz tak patrzę na moją ławkę, to <laughs> szczerze mówiąc nie wiem, czy tu nawet dla Benka się znajdzie miejsce. No zresztą zobaczcie, przecież to jest przecież potężna sprawa. Oprócz składu podstawowego mieć taką ławkę. No i chyba nawet Benek na niej nie zasiądzie, także ja lecę z meczem. Udało się dosyć szybko znaleźć rywala, jak na to, że gram bez crossplaya, to nawet dosyć szybko. Zobaczymy, jakie umiejętności posiada rywal i przede wszystkim jak będzie sprawował się nasz Johan Cruyff. Skład nie najgorszy, Ale mój też jest nie najgorszy, można to o nim samo powiedzieć. Dobra, zaczynamy. Cruyffem gram ogólnie na bocznym SPO w 4-2-3-1. Próbowałem też zmieniać formację, ale to jest jednak najlepsza formacja w grze i nie chcę jej zmieniać. Więc Cruyff myślę, że na spokojnie da radę. Już jest przy piłce. Ładnie, ale za dużo chciałem. Rywal już z pierwszą bramką. Głupio to zrobiłem i Wayne Rooney strzela pierwszą bramkę w piątej minucie. Ale jest szansa na szybką odpowiedź, tylko do przodu zbytnio nikt nie chce podejść. Może teraz, ale złe to podanie. Jeszcze Puskas do Jairzinho. Cruyff do Puskasa i to jest bramka. Szybkie wyrównanie. To mnie cieszy, asysta Cruyffa. Wyszedł Puskas, ale nie wiem, czy był spalony. Chyba nie. Puskas, dobrze. Mamy 2-1. Dosyć szybko. Mam nadzieję, że rywal jednak zdecyduje się pograć trochę dłużej, żeby ten debiut Cruyffa był w miarę miarodajny. Ładnie tutaj Van Dijk wyczyścił. Najlepszy obrońca w grze moim zdaniem. Virgil van Dijk w wersji Team of the Year. Teraz właśnie Van Dijk próbuje zatrzymać mojego Mbappe. Jednak to chyba nie jest Van Dijk Toty. Podanie. Puskas, zatrzymanie. Nie oddał strzału celnego, a szkoda, bo dobra sytuacja to była. Mbappe znowu zablokowany, ale Cruyff przy piłce. Czy się uda jeszcze tutaj? Ładnie Cruyff. Proszę bardzo, tak ładnie się nim zakręcić. No i chyba mamy rage quit w tym momencie. Mamy rage quit. Zdecydowałem się drugi meczek zagrać, no bo jednak trzeba przetestować w całym meczu Cruyffa. Zobaczyć, jak chodzi. Zobaczymy tym razem, kto będzie naszym rywalem. Okej. Tutaj Zambrotta głupio straci piłkę po ładnym odebraniu i chyba będzie gol. Nie ma, dobrze. Obronił Ederson tutaj. A nie. Okej, myślałem, że wybił, ale FIFA uznała inaczej. Ech, znowu głupia strata, ale na szczęście jest Lucio i chyba był faulowany, ale sędzia nie odgwizdał. I teraz, czy damy radę zablokować? Daliśmy radę i Cruyff rusza z kontrą. Zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Ładnie Mbappe. Myślałem, że to Puskas, a to był sędzia. No niestety te stroje są dosyć mylące na tej poświacie boiska. Ale okej, spróbujemy tutaj ładnie rozegrać. Bota z mojej strony niepotrzebnie tak długo. No i chyba był faul. Nie, nie było, ale ma piłkę cały czas rywal. Podał do środka, gdzie jest Van Dijk. Powinien to zablokować, no ale mamy gola na 1-0 dla rywala.
Znowu Woller na skrzydle. Podanie do środka. Zablokowane na szczęście przez Guendouziego. Przy piłce. Co tu się dzieje? Było ok, ale Guendouzi... Swoją drogą to może być też test Guendouziego. Możecie zobaczyć, jak chodzi. Naprawdę na razie spisuje się fenomenalnie. Na razie spisuje się fenomenalnie. Teraz minął. No normalnie ten Griezmann na skrzydle robi robotę. Będę musiał chyba wprowadzić kogoś szybszego, na przykład Spinazzole na prawą stronę, bo na razie jest ciężko tam z tym Arnoldem i z Griezmannem, żeby go w ogóle dogonić w jakikolwiek sposób. Znowu Cruyff, ale coś nisko jest tym razem. Spróbuję trochę podciągnąć akcję, podanie do Puskasa na środku boiska. Jest Cruyff, nie było chyba spalonego. Nie było, podanie do środka, gol, mamy. Asysta. Asysta Johana Cruyffa. Oj, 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 chyba nie, jest Van Dijk na szczęście. 1/3 meczu remis, postaram się teraz to zmienić. Jest Cruyff, no jakby to doszło do Cruyffa, myślę, że to by się zakończyło bramką, ale niestety tak nie stało się. Ładnie Van Dijk, naprawdę jak macie wolny budżet, to polecam go kupić. No dla mnie najlepszy środek, nie ma co tutaj dyskutować. O, to było dosyć groźne, ale na szczęście nie wpadło do bramki. Puskas, ojojoj, faul na żółtą kartkę moim zdaniem. No i sędzia też tak sądzi. Jairzinho 2-1, bardzo dobrze. Guendouzi do niego nie podał, ale i tak będzie dobra sytuacja. Mbappé sam na sam. Mbappé, Mbappé, musisz taką sytuację wykorzystać. Ja myślę, że to za chwilę wykorzystam, na przykład teraz. Kurde, mogłem po krótkim, a zagrałem po długim. A on się przesunął bramkarzem i już było pozamiatane. Okej, rywal zdecydował się opuścić ten mecz. No to myślę, że zakończymy na tym testowanie Cruyffa. Otworzymy sobie paczkę 3 razy 83+, bo to zaświętowanie pierwszego właściciela właśnie jest. No nie spodziewałem się, że wyjdzie, ale chyba zrozumiał, że szans zbytnio nie miał, przynajmniej no, po jego grze w pierwszej połowie nie widziałem raczej szans na wygranie z jego strony. Zobaczmy sobie, czy uda się coś trafić może. No nie ma, ale ekrany muszą być, no bo to jest jednak może 8-5. Okej, Sommer, nie wiem, czy go mam, zobaczymy.
Nie mam, więc w sumie okej. 85 plus razy 5 przepalam dosyć fajne karty, ale liczę, że uda się coś ciekawszego trafić niż taki Koke właśnie, którego kiedyś tutaj trafiliśmy. Ogólnie mało gram na tym koncie, ale myślę, że to jest fajne też, żeby kontencik uzupełnić. I mamy kartę urodzinową, ale kto? To będzie Pessina? Nie, nie jest to Pessina, okej. El Shaarawy. Fajna karta, wygląda przynajmniej fajnie w grze, nie wiem. Myślę, że potestujemy, a zresztą zobaczymy, bo może pójdzie właśnie na Pika Hero, ale ta paczka jest, myślę, że mocarna. 40 tysięcy El Shaarawy, tylko 5 sztuczek. Jeszcze otworzymy sobie paczki za codzienne logowanie, czyli 2 razy 85 plus leci w tym momencie. Mamy walkoucik, Belgia, bramkarz, ok, Courtois, fajny foderek, a w środku Lori, więc ta paczka no lepsza niż na moim głównym koncie. Dajcie wam znać w ogóle, jak wam leci z tego codziennego logowania, co wam poleciało. Tu mamy urodzinową, tylko kto? Ale to jest Kier, nie, nie jest Kier, jeszcze gorzej. Majel, jakoś tak ktoś mnie poprawiał w komentarzu dalej, nie wiem, jak się to wymawia. I dotarliśmy do Pika Hero na bocznym koncie, oczywiście to jest Fantasy lub World Cup. Przepalam praktycznie pół składu tutaj przepaliłem. Przepalam Vardiego, który naprawdę spoko się sprawował, przepalam Hummelsa, przepalam OTW Jezusa, ale może uda się trafić coś lepszego, żeby coś pograć też na tym bocznym koncie, nie wiem. Może chciałbym przetestować takiego Ginola, bo jeszcze nie grałem w tej FIFA. Zobaczymy, czy uda się, możecie obstawić. Jak myślicie, jakie karty tutaj będą? Jak ktoś dobrze obstawi, oczywiście serduszko przypnę, ale ja nie przedłużam. Klikam. 3, 2, 1, poszło. <laughs> O Boże, pół składu na to wywaliłem. Dostałem Marqueza, Camposa i Ljungberga. No chyba to nie wymaga komentarza. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że taki materiał wam się podobał. No naprawdę content był top, to trzeba przyznać. Zostawcie łapkę w górę oczywiście. Ja już dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Myślę jutro nagrodę za FUT Champions sobie otworzymy. Cześć.